Cześć, szczęść Boże. Wiecie, gdzie jestem? Na scenie. A gdzie znajduje się ta scena? W budynkach parafialnych parafii Piotra i Pawła w Kaliszu. Tutaj jeszcze jakiś czas temu nie było nic, ale teraz pięknieje studio telewizyjne. Telewizja Dom Józefa, pojawiają się meble, farby na ścianach, są lampy, są także fotele. No i to miejsce, to marzenie, które było gdzieś w głowie pana Piotra, bo tak trzeba powiedzieć, on teraz tam trzyma kamerę i nagrywa mnie, no, nabiera wyraźnych, wyrazistych kształtów. Jeżeli chcecie z nami współtworzyć to dzieło, to zachęcamy do wsparcia materialnego. Na stronie Dom Józefa są odpowiednie odnośniki i krok po kroku pokazane, jak to zrobić. Ale to tylko jedna możliwa inicjatywa. Jest jeszcze wiele innych. Chcemy współtworzyć wspólnie projekt ze wszystkimi, którzy czują się troszkę w tym świecie mediów, którzy mają coś do powiedzenia, no i chcą robić dobre, treściwe, bogate materiały o tematyce kulturalnej, chrześcijańskiej, historycznej, dotyczącej po prostu naszego codziennego, codziennego życia. Mamy otwarte głowy, otwarte pomysły, otwarte serca. Bądźcie z nami.
Co będzie się tutaj działo? Na pewno będą rozmowy, będą goście, będą gospodarze, będzie wymiana zdań, będzie wymiana poglądów, będą na pewno może jakieś małe sprzeczki, niekoniecznie we wszystkim musimy się zgadzać, ale na pewno ma to nas prowadzić do prawdy i do spotkania z Jezusem Chrystusem.
Ja tu jestem dekoracją.
Mateusz jest dekoracją, dekoracje też są w studiu telewizyjnym potrzebne. Ja w ogóle zawsze się zastanawiam, jak taka telewizja wygląda od zaplecza. Jestem teraz na zapleczu i powiem wam, jest fantastycznie, więc możecie też dołączyć tutaj od tej strony, aby z nami tutaj działać, rozmawiać, chwalić się, śpiewać, pokazywać swoje talenty, a przede wszystkim chwalić Pana Boga na różne sposoby.
Można także to studio przyjść, zobaczyć, odwiedzić, jak to się po prostu dzieje. Bo dzieje się, myślę, wielka rzecz na naszych oczach.
Także zapraszamy, to jest parafia Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Kaliszu.